Dziękujemy. To był zespół, który zajął drugie miejsce. Wielkie brawa dla nich. I słuchajcie, teraz e, wszyscy razem. E, wygrała reprezentacja Francji, którą reprezentował Stadion Śląski. Kto wygrał turniej? Kto? Kto? Tak jest, Stadion Śląski e, i reprezentacja Francji. Proszę panią burmistrz o wręczenie medalu oraz e, pucharu za zajęcie pierwszego miejsca. Uwaga, bo ciężkie. Kapitan jest zawsze tutaj z numerem pięć chyba. Odwrócili chłopaki koszulki. Stadion Śląski, zwycięzca. We are the champions. To specjalnie dla nich. A medale wręczają prezes M C K S-u pani Renata Hilarowicz, wiceprezes Krzysztof Kowalski. Oczywiście sponsorzy, delikatesy, firma Środula Spółka z o o. Ja przypomnę, że dzisiejszy turniej odbywa się także dzięki pomocy miasta Czeladź. Jeszcze raz wielkie brawa. Stadion Śląski, reprezentacja Francji, zwycięzca dzisiejszego turnieju Małego Euro dwa tysiące dwanaście na czterech boiskach, obiektach Mosiru Czeladź, jaki odbył się w dniu dzisiejszym. A teraz zapraszamy po odbiór nagród indywidualnych. Najlepszym strzelcem dzisiejszego turnieju z liczbą piętnastu bramek, to prawie tyle, ile Robert Lewandowski w całym sezonie w niemieckiej Bundeslidze strzelił. Zapraszamy. Adam Pac, to jest najlepszy strzelec i proszę o wręczenie nagród tutaj przez przedstawiciela sponsorów. Zapraszam również prezydenta Szaleńca, też zawodnik, reprezentant wielu drużyn, między innymi tej senatorskiej, więc zawodnik zawodnikowi zawsze dobrze pogratuluje. Jest też piłka od przedstawiciela Delikatesów, jednego ze sponsorów. Jeszcze uścisk dłoni. Jest do odbioru piłka. Wielkie brawa, najlepszy strzelec, piętnaście goli, Adam Pac. I teraz mamy najlepszego bramkarza, Arkadiusz Tonia, najlepszy bramkarz turnieju. Poprosimy o wręczenie przedstawiciela e, z firmy Środula Spółka z o o. Najlepszy bramkarz, jest statuetka, jest też piłka i oczywiście, oczywiście dyplom na pamiątkę. Najlepszy bramkarz turnieju, słuchajcie, wielkie brawa.
I teraz ta nagroda chyba, która jest moim zdaniem przynajmniej najważniejsza. Najlepszy zawodnik. Może ktoś strzelać bardzo dużo bramek, może ktoś bardzo dobrze bronić, natomiast zawsze jest potrzebny ten, który podaje, zawsze jest potrzebny ten, który robi różnicę. I tym, który robi różnicę według oceniających był Albert Piwko. Najlepszy zawodnik meczu, najlepszy zawodnik całego turnieju. I proszę o wręczenie tej nagrody przez panią burmistrz. Dyplom, statuetka oraz piłka. Najlepszy zawodnik, lekka kontuzja, ale tak to jest. Najlepszych zawsze najmocniej kopią. Trener Kowalski chyba też coś o tym wie. Trochę wie. Wielkie brawa, najlepszy zawodnik. I jeszcze dwa wyróżnienia. Dwa wyróżnienia dla Kacpra Staniszewskiego oraz dla Jarosława Szpargała. Zapraszam tych dwóch zawodników. To są przedstawiciele.